Cześć! Zapraszam do wspólnego oglądania. Przed wami odcinek pod tytułem Mikołaj. Co roku w grudniu, jak dobrze wiecie, święty Mikołaj chodzi po świecie. Dźwiga wielki worek, rozdaje prezenty. Bardzo uczynny jest ten nasz święty. A może czasami przykro świętemu, że nikt prezentu nie dał i jemu. Przysiadł zmęczony oraz zziębnięty, bo właśnie rozdał wszystkie prezenty. Siedział tak siedział, czas bardzo długi i myślał sporo, gdzie sanie zgubił. Może gdy rozdawał prezenty w Łodzi, lub gdy w Ameryce przez komin wchodził, a może w Afryce lub na Kilimandżaro. Oj, Mikołajowi się zapomniało. I gdy już myślał, że został w biedzie, na jego saniach ktoś właśnie jedzie. Uradowany aż w górę podskoczył, ale go teraz ktoś bardzo zaskoczył. To dzieci znalazły magiczne sanie. Oprócz sań miały podziękowanie. Za piękne prezenty podarowane dały Mikołajowi obrazki rysowane i śliczne ludziki z plasteliny. Nie da się zapomnieć Mikołaja miny, bo upominki fajnie jest dostawać, jednak najfajniej jest samemu je dawać. Podobało się wam? No pewnie, że tak! Kliknijcie przycisk subskrybuj, a na pewno nie przegapicie nowych odcinków. Do usłyszenia!